Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym autodetailingowym poradniku. Polerowałem dzisiaj Audi A5, które mamy tutaj z boku. One ma aluminiowe listwy dookoła naszych szyb. Są one zmatowiałe, zarysowane i posiadają na sobie twardą wodę. Będziemy zaraz chcieli je oczyścić, usunąć z nich drobne zarysowania i ze względu na to, że padało wiele pytań, chcę od razu zrobić dla Was poradnik, jak wykonać to szybko, prosto, łatwo i tak, aby uzyskać profesjonalny efekt permanentny, czyli nie tylko natłuścić naszą powierzchnię, nie zamaskować, ale usunąć permanentnie, czyli już na zawsze ostatecznie nadać im połysk, a potem tylko dbać o tą powierzchnię, żeby znów się nie porysowała i konserwować ją na bieżąco. Moi drodzy, chodzi właśnie o tą aluminiową listwę, która jest z lewej naszej strony. Spójrzmy z bliska, jak ona wygląda. Włączymy lampkę LEDową, inspekcyjną i dodatkowo jeszcze mamy naszą lampę dużą inspekcyjną. Mam nadzieję, że dokładnie ukażę Wam wszystkie defekty tych listw aluminiowych wykańczających. Spójrzmy teraz, jak wygląda nasza listwa. Prezentuje ona się następująco. Tak jak widzicie, utlenienia, zarysowania. Nie wygląda to dobrze. Z bliska mniej więcej prezentuje się w taki sposób. Również są tutaj koliste zarysowania, czyli mamy praktycznie całe spektrum, takie jak możemy znaleźć, jak chodzi o degradację lakieru. No, nie wygląda to ciekawie. Wielokrotnie pytaliście mnie, jak sobie z tym poradzić. I zaraz Wam pokażę. A więc moi drodzy, co będzie nam potrzebne? Pasta do metalu. W tym wypadku wybraliśmy Mexa. Jest to Heavy Cut, czyli naprawdę mocno tnąca pasta do metalu. Dodatkowo maszyna polerska, przedłużka. W tym wypadku niekoniecznie, ale będzie wygodniejsza praca. Wykorzystamy do tego malutki pad 30 mm. No i oczywiście backing plate bezpośrednio dostosowany do wielkości pada. Zobaczmy teraz, jak będzie to wyglądać w czasie pracy. I zaraz zobaczymy, jakie efekty możemy uzyskać. Czas zacząć zabawę. Nasz panel już jest cały przygotowany, tak jak widzicie. Chodzi o to, żeby nie porysować tych elementów i tak samo nie ubrudzić samego pada od gumki, która jest zbierająca przy naszych szybach. I zaczynamy polerowanie.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for
A więc moi drodzy, wykorzystałem obroty na poziomie 600, 900, maksymalnie do 1200, czyli taki mój standard, jak chodzi o polerowanie lakierów zazwyczaj. I zaraz przejdziemy do sprawdzenia, w jakim stanie jest teraz nasza listwa i czy te polerowanie pastą polerską Heavy Cut naprawdę przyniosło nam oczekiwany rezultat. A więc moi drodzy, przejdźmy teraz do tłuszczenia. Zapewne takiego patentu jeszcze nie widzieliście z takim atomizerem, ale zawsze musi być ten pierwszy raz. I zobaczmy, jak wygląda teraz nasza listwa po odtłuszczeniu. Jest pięknie. A więc moi drodzy, spójrzmy na efekt, który uzyskaliśmy. Listwa, która nie była robiona. Tragedia. Obraz nędzy i rozpaczy. I listwa, która jest zrobiona. Przepiękny, satynowy, aluminiowy kolor. Zerwijmy naszą oddzielającą taśmę, dwa elementy i porównajmy bezpośrednio, jak to wygląda. No, różnica jest diametralna, diametralna.
come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like, 'cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams in the world that'll freeze, so enjoy the warm breeze. I'm just living my life, I'm just living my life. There's nothing I want more, nothing else I wanna see. To grab a mic and hit a stage and kill it on the scene. Persevering for my team so they can acquire cream. Find out what the words pays off really mean. Breathing life to it.
A więc moi drodzy, w ten oto łatwy, przyjemny sposób uzyskaliśmy efekt, który jest bardziej niż zadowalający, dlatego że listwa wygląda dosłownie jak nowa. Wypolerowaliśmy ją na obrotach na poziomie 600, 900, maksymalnie 1200, czyli te moje standardy.
Które ja lubię w czasie polerowania lakieru i które są zazwyczaj przeze mnie używane. I tutaj również te prędkości się sprawdziły i efekt jest naprawdę piorunujący. A więc moi drodzy, teraz wiecie, jak szybko, łatwo, profesjonalnie, czyli zgodnie ze sztuką autokosmetyki wykonać renowację Waszych listew metalowych, które wykańczają Wasze okna i nadają takiego designerskiego wyglądu dla naszego nadwozia. Tymczasem dzięki za obejrzenie tego poradnika, do zobaczenia do kolejnych produkcji. Zostawcie komentarz, łapkę, subskrypcję i wciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi filmikami. Dodatkowo sprawdźcie nasze social media, czyli Facebooka i Instagram. Do zobaczenia do kolejnych odcinków. Cześć i na razie!
Yeah. I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a sweater too. I'ma put her.